Ksiądz proboszcz wymyślił triduum. Chciał, ażeby przez trzy najbliższe niedziele, żebyśmy mogli zatrzymać się troszeczkę w refleksji, ale też i w naszym szybkim życiu w mieście nad doświadczeniem Kościoła, w którym żyjemy i Kościoła, w którym jesteśmy, nad doświadczeniem chrześcijaństwa w dzisiejszym świecie, w którym żyjemy. I tak się składa, że ja zaproponowałem takie trzy tematy i dzisiaj chciałbym powiedzieć o Kościele jako o otwartej bramie, czy też o Kościele jako o oblężonej twierdzy. I tak się składa, że kiedy ta pierwsza niedziela grudnia, ale też i pierwsza niedziela Adwentu rozpoczyna ten czas, który już kolejny raz, jak patrzę na was, każdy z nas już kilkadziesiąt lat w swoim życiu przeszedł przez Adwent, który ma nas przygotować na święta Bożego Narodzenia, to warto, żebyśmy sobie jedną rzecz uświadomili. To, co słyszeliśmy dzisiaj wprost w Ewangelii, kiedy padają słowa, a właściwie powtarzane jest jedno słowo: czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten przyjdzie. Ta postawa czuwania, można by powiedzieć pewnej uważności, to jest właściwie chrześcijańska postawa, która jest nam zaproponowana na każdy dzień naszego życia. Właśnie tak jak mówię, żyjemy szybko, często nawet może za szybko, nawet może nie wyhamowujemy, dopiero wyhamujemy, jak nam zdrowie po prostu ten hamulec wdusi. Ale tu chodzi o uważność i o czuwanie, ażeby Bóg nie przeszedł obok, ażeby nie było takiego dnia, nie było takiego czasu bez doświadczenia Chrystusa. Chciałbym o tej otwartej bramie i o tym oblężonej twierdzy mówić w takiej perspektywie chrześcijanina żywej wiary. Chrześcijaństwo wtedy ma sens, jeśli my jesteśmy ludźmi żywej wiary, to znaczy nie tylko jesteśmy chrześcijanami, bo nas rodzice ochrzcili, może i nawet wychowali, chodziliśmy bardziej czy mniej na naukę religii, zawarliśmy, może nie zawarliśmy sakramentów małżeństwa, ale chodzi o chrześcijaństwo żywej wiary, to znaczy takie, które jest chrześcijaństwem z wyboru, że to jest mój osobisty wybór Chrystusa w moim życiu. Dwa obrazy, którymi chciałbym się dzisiaj podzielić. Otwarta brama i oblężona twierdza. Otwarta brama. Jak patrzę na was wszystkich w kościele, to już w nasze życie, z wyjątkiem tych najmłodszych, jest wpisane doświadczenie, chyba najważniejsze doświadczenie dwudziestego wieku w chrześcijaństwie, w Kościele katolickim, to znaczy Sobór Watykański drugi. I ten Sobór Watykański drugi jest właśnie takim otwarciem, aggiornamento. To Jan dwudziesty trzeci powiedział, że musimy w Kościele otworzyć okna, żeby ten Kościół przewietrzyć. Nie proponowałbym dzisiaj otwierania w tym kościele, w tej świątyni okien, bo po pół godziny byłby mróz, byłoby zimno. Ale to nie o takie otwarcie chodzi. To chodziło i chodzi o takie otwarcie, ażeby współczesny świat, w którym żyjemy, a właściwie my, którzy żyjemy w tym świecie, żebyśmy byli bliżsi codziennemu naszemu życiu. Chciałbym na sam początek przytoczyć takie credo polskiego katolika żyjącego dzisiaj, Bogdana Cywińskiego, bardzo wybitnego historyka Kościoła, dawnego redaktora, nawet naczelnego miesięcznika Znak, który na koniec swojej bardzo ważnej książki Rodowody Niepokornych, o tym jeszcze będzie za chwilę, podał takich kilka zdań, które kiedy pierwszy raz przeczytałem ponad czterdzieści lat temu, to zobaczyłem, że się w tym bardzo odnajduję. I to jest właśnie credo chrześcijan, katolików wychodzących z doświadczenia Soboru Watykańskiego drugiego i to jest klucz do zrozumienia Kościoła jako otwartej bramy. Bogdan Cywiński pisze: chcemy być Kościołem posoborowym, a więc Kościołem środków ubogich, Kościołem gotowym do współbudowania świata razem ze wszystkimi ludźmi dobrej woli, przeżywającym ideę uniwersalnej wspólnoty ludu Bożego i głoszącym powszechne braterstwo, a więc ofiarowującym swą pomoc wszystkim skrzywdzonym i prześladowanym. Chcemy być Kościołem wiernym swemu posłannictwu, a więc wolnym od pokusy jakiegokolwiek neokonstantynizmu i stojącym na straży godności i wolności osoby ludzkiej. Chcemy być Kościołem ludzi, którzy potrafią świadczyć i którzy wiedzą, że świadectwo bywa czasem trudne, a czasem wymaga płacenia wysokiej ceny za prawdę, w którą się wierzy. Jednocześnie chcemy być Kościołem otwartym na wszystkie autentyczne wartości ludzkie, także i na te, które spotykamy poza Kościołem. Proszę zobaczyć, że tutaj pada właśnie to określenie, że chcemy być Kościołem otwartym na wszystkie autentyczne wartości ludzkie. My jako chrześcijanie uczymy się, że ludzkie wartości są w każdym człowieku. Bo Chrystus, czyli Bóg, który stworzył świat, który stworzył człowieka, stając się jednym z nas, stając się człowiekiem, w każdym człowieku wpisał podstawowe wartości, które musimy odkrywać. I proszę zobaczyć, że ten tekst Bogdana Cywińskiego będzie mówił, że chcemy być otwarci na autentyczne ludzkie wartości, także na te, które spotykamy poza Kościołem. Kościół Otwarta Brama to jest Kościół, który przyjmuje każdego, który jest gościnny. Tak jak brama jest otwarta. Proszę sobie przypomnieć tą inwokację do pana Tadeusza Adama Mickiewicza, kiedy młody Tadeusz przyjeżdża do Soplicowa i Adam Mickiewicz mówi o bramie na wciąż otwartej. O bramie na wciąż otwartej. I taka jest brama Kościoła. Słyszymy w Ewangelii, mówimy o tym, że i powtarzamy to, co Chrystus mówi, porównując Kościół do owczarni, porównując pasterzy, mówiąc o tym, że właśnie brama jest otwarta. I to jest niesamowicie istotne, ale też i ważne, że brama otwarta to jest to zapraszanie.
Ciągłe zapraszanie każdego, który może gdzieś został przed bramą, może gdzieś się zagubił, ale który stale słyszy to zaproszenie nie moje jako księdza, nie biskupa czy papieża, ale samego Chrystusa. To jest to, co Jan Paweł drugi powtarzał: otwórzcie drzwi Chrystusowi. Ale ta otwarta brama to jest również taka cecha, można powiedzieć, mocno wpisana w polską tradycję historyczną. Właśnie Jan Paweł drugi, kiedy pod koniec swojego życia napisał książkę Pamięć i tożsamość, to zastanawiał się nad tym, czym jest patriotyzm, czym jest polskość. I dał taką bardzo ważną, często zapominaną definicję pokazania i powiedzenia, czym jest polskość. Mówił o tym, że polskość to w gruncie rzeczy wielość i pluralizm, a nie ciasnota i zamknięcie. Wydaje się jednak, że ten jagielloński wymiar polskości, o którym wspomniałem, przestał być niestety w naszych czasach oczywisty. Polskość jako wielość i pluralizm, a nie ciasnota i zamknięcie. Ta tradycja jagiellońska, która była bardzo bliska Janowi Pawłowi drugiemu, ta tradycja Polski Złotego Wieku, polskiej kultury Jagiellonów. Właśnie papież pisał ten tekst dwadzieścia pięć lat temu, nie pisał go wczoraj, ani przedwczoraj, ani dzisiaj. To było takie ukazanie i zaproszenie właśnie do pogłębionego spojrzenia na polskość, w której żyjemy, a zarazem na chrześcijaństwo, które nas formowało. I to jest ten pierwszy obraz Kościoła jako otwartej bramy, Kościoła jako wspólnoty. Mogliby, można by jeszcze mocniej powiedzieć, nawet wsłuchując się w te dzisiejsze czytania na początek Adwentu, kiedy była mowa w tym pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza: my jesteśmy gliną, a Ty naszym Stwórcą. Wszyscy jesteśmy dziełem rąk Twoich. Bardzo mocny akcent położony na wszyscy. I znowu Jan Paweł drugi w pierwszej swojej encyklice Redemptor Hominis będzie mówił o Kościele, a właściwie o człowieku, który jest drogą Kościoła.
Obyśmy potrafili jako chrześcijanie tak żyć, tak patrzeć, abyśmy do tego naszego sposobu życia zapraszali innych. Czasami jest takie porównanie, że ławka, na której siedzimy, na niej jest dużo miejsca. Żebyśmy nikogo z tej ławki nie spychali, żebyśmy nikogo z tej ławki nie zrzucali, tylko dlatego, że, nie wiem, ma inny światopogląd, inne poglądy, inny język, inny kolor skóry i można by tak tą inność wymieniać. I drugi obraz. Drugi obraz, który nazywa się Oblężona twierdza. Kościół jako oblężona twierdza. On jest też wpisany w polskie doświadczenie historyczne i miał znaczenie pozytywne. Po Polsce Jagiellonów, po Polsce saskiej czasów baroku przychodzi czas zaborów. I tak się składa, że Polska podzielona pod trzech zaborców, dwoje z nich reprezentowało inne wyznanie chrześcijańskie. Rosja była prawosławna, Prusy były luterańskie. I w tym momencie obraz Kościoła jako oblężonej twierdzy, szczególnie Jasnej Góry. Jasnej Góry jako olbrzymiej twierdzy, która przeżyła potop szwedzki, która w dziewiętnastym wieku była miejscem, jak znowu mówił Jan Paweł drugi, tutaj zawsze byliśmy wolni. I wtedy powstaje taka zbitka bardzo pozytywna, określająca świadomość polską, mówimy Polak katolik. Kościół katolicki z tym wielkim obrazem i sanktuarium Matki Bożej Jasnogórskiej jest miejscem, gdzie pogłębia się tożsamość polska właśnie w takim wymiarze oblężonej twierdzy, która z zewnątrz może i była atakowana. Z tym, że czasy dziewiętnastego wieku minęły, czasy zaboru minęły. I dzisiaj wydaje się, że ten obraz Kościoła jako oblężonej twierdzy niektórzy przyjmują, ale zamykają się wtedy przed tym doświadczeniem, które zaproponował nam Sobór Watykański drugi. Mój przyjaciel, czeski ksiądz, wybitny filozof Tomasz Halik powiedział kiedyś, że Sobór Watykański drugi to była taka przysięga małżeńska złożona przez Kościół współczesnemu światu, że nigdy ciebie nie opuszczę.
Że nie zamknę się właśnie w jakiejś twierdzy, w jakimś zamku, nie będę tworzył jakiegoś getta religijnego, ale będę pośrodku świata jako chrześcijanin. To jest bardzo stare świadectwo, absolutnie z drugiego, nawet z początku drugiego wieku chrześcijaństwa, mówiące, to jest tak zwany list do Diogeneta, mówiący o tym, że chrześcijanie niczym się nie różnią od ludzi, z którymi żyją w świecie, ani strojem, ani językiem, ale są duszą w świecie. Są tymi, którzy nadają życie, którzy ożywiają świat. Stąd chrześcijanin żywej wiary. I dzisiaj mamy takie niebezpieczeństwo, które ja nazywam oblężoną twierdzą, to znaczy takiego spojrzenia, że wszyscy nas atakują w koło. Że całe zło, które przychodzi, przychodzi z zewnątrz. Myślę, że to wielkie nieporozumienie jako ludzie Ewangelii, jako ludzie żywej wiary mielibyśmy widzieć, że zło przychodzi od wewnątrz, przychodzi z nas samych. Grzech, brak wolności. Siostra Matka Teresa z Kalkuty zapytana kiedyś, czy istnieje diabeł, czy istnieje szatan. Popatrzyła w oczy tego człowieka, który to pytanie zadaje, i powiedziała tak, on jest tylko w twoim i moim sercu. I jako chrześcijanie mielibyśmy zobaczyć, nie dzielić świat na dobry i na zły i mówić, że my jesteśmy tym lepszym światem, a to, co jest na zewnątrz, jest tym złym. Ten podział między dobrym a złym światem przechodzi przez moje serce, przechodzi przez moje wnętrze. Ja muszę tak żyć, żeby to doświadczenie zła, które występuje we mnie, żeby go było jak najmniej. Cały wymiar pojednania. Ale wracając do tych obrazów Kościoła jako otwartej bramy i Kościoła jako oblężonej twierdzy, chciałbym właśnie dlatego, że dzisiaj jedną z intencji głównych tej mszy świętej przez, wniesione przez Towarzystwo Hipolita Cegielskiego jest pamięć o pracownikach Cegielskiego, żywych i zmarłych, ale też jest pamięć o Hipolicie Cegielskim. Ja jestem poznaniakiem od kilku pokoleń. Mój ojciec w czasie drugiej wojny światowej jako dziecko był na pracach przymusowych, pracował w Cegielskim, jako młody chłopiec. Wchodzicie do kościoła, widzicie popiersie profesora Stefana Stuligrosza. On już wtedy wśród tych młodych chłopców pracujących, jak to się mówi w Poznaniu, u ceglarza, ceglorza, wybierał głosy, tworzył chór.
Mój ojciec jako bardzo młody człowiek, mający dwanaście, trzynaście, czternaście lat, pracował wtedy w Cegielskim. I mówię to dlatego, żebyśmy zobaczyli, że ten dziewiętnasty wiek, kiedy Polska odzyskuje niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, to próbujemy budować nową Polskę niepodległą na takich trzech wartościach bardzo ważnych: Bóg, honor, ojczyzna. Ja mieszkałem lata w Czechosłowacji, w Czechach. To nie tylko Polska powstała po zakończeniu pierwszej wojny światowej, ale wiele krajów w Europie Środkowej powstało. Powstała również Czechosłowacja. I prezydent pierwszy tego kraju, budowniczy tego kraju, Tomasz Garrigue Masaryk, zaproponował trzy wartości zupełnie inne niż nasze doświadczenie historyczne. Powiedział, że tymi wartościami, na których mamy budować tą nowoczesną, nową Czechosłowację, są trzy określenia. Nie bać się, nie kraść i nie kłamać. Nie bać się, nie kraść, nie kłamać. Proszę zobaczyć, jak one są bliskie całemu doświadczeniu drugiej połowy dziewiętnastego wieku tutaj w Wielkopolsce i w Poznaniu dla takich ludzi jak Hipolit Cegielski. Co to znaczy nie bać się? To znaczy być kreatywnym, być człowiekiem odważnym, umieć wchodzić w doświadczenie budowania społeczeństwa właśnie poprzez pracę. Nie kraść to znaczy być uczciwym. Praca ma być uczciwa. Nie kłamać to znaczy budować na prawdzie. Na prawdzie, która jest fundamentem życia osobistego, rodzinnego, społecznego. Mówię to dlatego, że to też jest wpisane w to doświadczenie Kościoła jako otwartej bramy. Jako chrześcijanie mamy być ludźmi twórczymi, kreatywnymi. Mamy mieć pomysły. Ja pamiętam, jak Towarzystwo Hipolita Cegielskiego przyznawało statuetkę Hipolita, już nie pamiętam, złotego, srebrnego, ojcu Janowi Górze. Jednemu z najbardziej kreatywnych ludzi, którego w życiu spotkałem. Jak mówiono, który z niczego potrafił stworzyć coś. To jest ten moment właśnie nie bać się.
I drugie spojrzenie. Jak rozumieć dzisiaj tą otwartą bramę? I znowu w doświadczeniu pierwszych wieków chrześcijaństwa, w doświadczeniu, jak mówimy, ojców Kościoła, pojawiło się takie określenie ewangeliczni sędziowie. Że są tacy ewangeliczni sędziowie, takie cztery grupy ludzi, którzy nas żyjących kiedyś na sądzie ostatecznym będą rozliczać. I ta tradycja Kościoła mówi, to są dzieci, to są ludzie chorzy, to są ludzie starzy albo starsi i to są emigranci. To są cztery takie grupy, które samodzielnie żyć nie potrafią. Dziecko, kiedy nie ma rodziców albo dziadków, albo ludzi dorosłych, mówiąc szczerze, nie przeżyje. Potrzebuje drugiego człowieka. To samo jest z człowiekiem chorym. Człowiekiem bardzo chorym potrzebuje drugiego człowieka, ażeby iść przez życie w tej swojej chorobie. Człowiek starszy czy człowiek stary potrzebuje drugiego człowieka, ażeby iść przez życie. I to samo dotyczy emigrantów. Czy będziemy ich nazywać uchodźcy, czy będziemy nazywać emigranci. Człowiek, który jest wyrwany ze swojej kultury, wypędzony albo uciekinier. W polskie doświadczenie nasze historyczne jest spisana emigracja milionów ludzi. Doświadczyliśmy, każdy z nas ma w rodzinie ludzi, którzy żyli, żyją na emigracji. Po drugiej wojnie światowej miliony Polaków zostało poza Polską. W czasach komunistycznych wielu ludzi uciekło za granicę. Gdyby nie spotkali się z życzliwością, gdyby w tej swojej masie nie spotkali się ze strukturami tych państw, do których przyjechali, że właśnie oni byli otwarci, to ich życie kończyłoby się tragicznie. Ja znam wiele przypadków w historii Polski emigrantów, którzy odebrali sobie życie, popełnili samobójstwo. Pierwszy, który mi przychodzi do głowy, to jest brat Jana Karskiego. Przed wojną był komendantem policji w Warszawie, potem komendantem policji w drugiej Rzeczpospolitej, a na emigracji był nikim. Nie znał języka, zanim się nauczył, zanim podjął jakiś zawód, to, to dostał takiej depresji, że odebrał sobie życie. I emigranci to są również ludzie, którzy potrzebują innych. I to są te grupy nazwane ewangelicznymi sędziami. Dzieci, chorzy, starzy i emigranci. I można powiedzieć, że ten wymiar tego Kościoła otwartej bramy to jest powiedzenie, że tyle nas, ile w drugich.
Tyle jesteśmy chrześcijanami, czy tyle nasze chrześcijaństwo znaczy, ile potrafimy po prostu w drugim człowieku odkryć, że jest tym, którego Pan Bóg stawia na drodze naszego życia. Poczynając od naszych rodzin, małżeństw, współmałżonkowie, dzieci, najbliższa nasza rodzina. I ostatnie spojrzenie. My dzisiaj w Polsce jesteśmy w takim momencie, mówię, stoimy na progu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie mamy jakieś nowe otwarcie społeczne, możemy powiedzieć polityczne. To jest taki cykl, który co ileś lat w demokracji ma miejsce. Jako ludzie żywej wiary, jako chrześcijanie osobistej wiary musimy sobie postawić pytanie, jak mamy się odnaleźć w tym wszystkim, co po piętnastego października, po wyborach w Polsce będzie miało i ma miejsce. I myślę, że przede wszystkim jako chrześcijanie mielibyśmy być ludźmi, którzy będą budowali przestrzeń pojednania, będą budowali przestrzeń wzajemnego sobie przebaczenia. Jak patrzę na was i widzę, że nie jesteśmy najmłodsi, z wyjątkiem małych dzieci, mamy wpisane doświadczenie, że życie nie jest łatwe, że możemy w najbliższej rodzinie, ale też i w miejscu pracy, i w tych kwestiach społecznych się bardzo różnić, możemy się bardzo poranić, możemy nawet się w cudzysłowie pozabijać. Ale to nie jest wizja chrześcijańska. Ta wizja otwartej bramy mówi nam o tym, że musimy unieść różnorodność. Musimy unieść to, że różnimy się od innych ludzi, z których siedzimy, może nie na tej ławce w kościele, ale na tej przysłowiowej ławce w parku. I musimy nauczyć się dostrzegania tych ludzkich wartości w drugim człowieku. Ja jestem dominikaninem. Dominikanie cenią bardzo świętego Tomasza z Akwinu, naszego współbrata, który był wielkim teologiem Kościoła Zachodniego. I święty Tomasz mówi, że w każdym człowieku jest dobro, nawet w najbardziej zdegenerowanym, nawet najbardziej złym, jest odblask Boga, bo został człowiek stworzony na obraz i na podobieństwo. I moja praca chrześcijanina żywej wiary polega na tym, żebyśmy w każdym człowieku potrafili pod jakimkolwiek płaszczykiem zewnętrznego zła dostrzec dobro. Może trzeba temu człowiekowi o tym dobru, które dostrzeżemy, powiedzieć, ale na pewno trzeba je rozbudowywać, pozwolić, żeby wzrastać. I to jest moje Przesłanie, abyśmy żyjąc w zmieniającym się świecie, żyjąc w tym nowym otwarciu społecznym czy politycznym, potrafili jako chrześcijanie żywej wiary stawiać sobie pytanie, co Pan Bóg chce mi powiedzieć. Przez to, że rozpocznie się czy rozpoczyna się jeszcze większa krytyka chrześcijaństwa i Kościoła. Może w tej krytyce jest jakieś ziarno prawdy. Może trzeba zrobić sobie rachunek sumienia. Może potrzeba jakiegoś oczyszczenia tego wszystkiego, co jest mało chrześcijańskie, mało ewangeliczne, a może za bardzo było właśnie tym, o czym mówi Bogdan Cywiński, o tym, żebyśmy nie byli Kościołem epoki konstantyńskiej. Konstantyn to był ten, który upaństwowił Kościół, największe uproszczenie, który z chrześcijaństwa zrobił religię panującą. Dzisiaj świat jest coraz mniej chrześcijański. Nie ma państw wyznaniowych, może poza strukturą Stolicy Apostolskiej i Watykanu. Ale musimy uczyć się, jak być chrześcijaninem we współczesnym świecie i jak dawać, to są wielkie słowa, świadectwo naszego codziennego życia i jak przekazywać doświadczenie wiary następnemu pokoleniu. Możemy tylko przekazywać poprzez to, że będziemy ludźmi i chrześcijanami właśnie takiej wiary osobistej, codziennej.